Cześć, witajcie, z tej strony kefmif. Chciałbym wam pokazać coś, czego dawno na moim kanale nie było. W ogóle też dawno nie nagrywałem, a to jest wyjątkowo coś, czego nie było u mnie bardzo długo. Taki, można powiedzieć, powrót na stare śmieci. Nie wiem, ilu z was kojarzy jeszcze ten świat, co to w ogóle jest, ale już ponad będzie, patrząc na dzisiejszą datę, to będzie ponad 2,5 roku temu, nawet blisko więcej, nawet blisko 3 lat, jak zaczęliśmy tutaj na tym świecie grać. To jest oczywiście Scrap Mechanic Survival, który świat ten został utworzony <laughs> dosłownie z dniem premiery i nigdy tak naprawdę na innym świecie, na innym save'ie u siebie nie grałem. Tutaj razem z moim bliskim znajomym sobie przez grubo ponad 100 filmów graliśmy, łącznie na tym świecie spędziliśmy kilkadziesiąt godzin. Progres w nim był dosyć powolny, ponieważ to były początki survivalu. Wtedy jeszcze, możecie pamiętać, ta gra nie była tak dobrze zoptymalizowana, jeśli chodzi o grind, tak? Trzeba było bardzo dużo siedzieć i zbierać różne rzeczy, żeby podstawowe jakieś sobie maszyny wykonać. Teraz istnieje dużo modyfikacji, które to ułatwiają, a także po prostu sama gra została z czasem uproszczona. Przecież dopiero chyba u nas w 90 którymś odcinku, możecie kojarzyć, pojawiła się pompa ropy z ziemi, kiedy dopiero <laughs> wtedy tak naprawdę można było bez problemu, bez stresu podróżować pojazdami. Także to naprawdę to było dawno temu. Ten świat może był przez rok eksploatowany tak w zasadzie. Potem to już było takie tylko na siłę robienie czegokolwiek. Ale przez ten czas ja tu jeszcze sobie parę rzeczy porobiłem, muszę wam powiedzieć. Miałem takich parę momentów, że sobie na ten świat wchodziłem i sobie na nim po prostu grałem. Ale też coś jeszcze chciałem w nim zrobić jednak. On jest fajnie, tutaj jest dobrą bazą, żeby dalej go eksploatować. Oczywiście pewnie pamiętacie samolot, to był jeden z popularniejszych filmów. Tutaj też wydaje mi się, że byliśmy też pierwszymi osobami w Polsce, którym udało się na survivalu taki zaawansowany pojazd zrobić. Tak samo myślę, że pomysł tutaj Amegi z tym, żeby zrobić pojazd, to był właśnie ten moment, kiedy jeszcze nie paliwo było bardzo drogie w tej grze, ciężko było je uzyskać, więc wykorzystał nową funkcję w survivalu tego, że można podłączyć kontroler łożyska pod fotel kierowcy, dzięki czemu na przykład ten pojazd ma napęd z kontrolera sterowany normalnie klawiszami W i S. To było naprawdę przełomowe i on też ma bardzo dużo mocy dzięki temu i on tu nam pomógł w zasadzie przewieźć wszystkie te elementy. Tutaj to co widać, to my nawet ich do ekwipunku nie braliśmy, ta cała wieża została przewieziona tutaj z jednego z magazynów oddalonych tam naprawdę, on był bardzo daleko, daleko, to nie był taki bliski nasz jakiś, to był bardzo daleko magazyn i udało się przewieźć tą wieżę, tak samo wszystkie te silosy, inne te elementy, nawet część klocków po prostu takich pojedynczych nie była jako element w ekwipunku, ale jako fizyczny obiekt po prostu na tym samochodzie. Też końcówka serii opiewała budowę tej kolejki tutaj. To jest kolej podwieszana, jednoszynowa i wówczas ona tak naprawdę była tylko takim prętem, który biegł tutaj od tej bazy na wodzie, która była rozwijana przez, nie wiem, 80 filmów. I on tutaj, ten pręt, <laughs> szyna biegła do stacji pakowania i ta stacja pakowania miała później się zmienić właśnie w bazę taką naszą już prawdziwą, co tutaj też trochę zacząłem dalej kombinować z nią w ostatnim czasie. A ona była tak na początku nazywana dworcem, ale myślę, że to może taki packing station właśnie, taka coś, może taka miejsce logistycznie ważne po prostu. Mogliśmy bez problemu tu przetransportować się, tu nawet jak zajrzycie tutaj, to patrzcie, ile tu leży jeszcze do przewiezienia do dobroci. Tam leżą jeszcze skrzynki, to jest 10 skrzynek na pewno jeszcze tam leży. I tak myślałem sobie, że może tu właśnie przenieść wszystkie ważne elementy bazy tutaj do tego miejsca, bo mamy po prostu fajną przestrzeń, którą możemy dobrze zaaranżować. Jest tutaj dach, jesteśmy tutaj też osłonięci. Farmę nawet można przenieść na tej samej zasadzie jak tam, co zaraz pokażę, skonstruować farmę, która jest totalnie wolna od raidów i tak naprawdę poza czerwonymi robotami, tymi dużymi, największymi, nie musimy się niczego obawiać. Patrzcie, nawet toaleta jest z papierem toaletowym i w ogóle klimatyzatorem. Tu właśnie nawet jeszcze nie pokazałem, jest też, zrobiłem coś, czego nie było wcześniej, to jest drugie piętro. Możemy sobie wejść, tu też już są pomieszczenia, jakby układ pomieszczeń jest jakoś sensownie zaaranżowany. Postarałem się, żeby to nie wyglądało po prostu jak chamskie wejście w ten budynek. Tak myślę, że o tutaj jak się wchodzi, to to wygląda po prostu jak jakieś całkiem fajne pomieszczenie. Może te ściany z tych takich biednych klocków, które tak naprawdę jak wam pokażę, to patrzcie, one się od jednego strzału niszczą, a te to są solidne, tak? To są normalne klocki, ale te to tak naprawdę do niczego nie służą, ewentualnie jako element dekoracyjny, tutaj po prostu jako podłoga tymczasowa. Tak samo te ściany myślę, że trzeba będzie wymienić.
Tak, to jest coś, co raczej wtedy wyglądało po prostu w ten sposób. To było dosłownie sufit i ściany takie brzydkie. Te klocki są całkiem konkretne, te są nawet fajne, tych trzeba by pozbierać jeszcze trochę. Bardzo je lubię, podoba mi się ich design. A w ogóle jeśli patrzę dobrze, to jest noc i zaraz chyba będziemy mieli to pod L. Tak, 20:42, za bodajże 3 minuty będzie raid, to wam pokażę, o co chodzi z tą farmą, która jest całkowicie odporna na rajdy. My tak naprawdę nie musimy się nią kompletnie interesować, możemy ją sobie zostawić. Roboty tak poza tymi chyba strzelającymi, nawet strzelające nie są w stanie nic zrobić, bo strzelające nie strzelają w klocki, tylko strzelają w ciebie, jakby one stoją z tyłu i nie strzelają w fortyfikacje, które mają bronić warzywa, dopiero w te warzywa będą strzelać, jak one już będą osłonięte, a tak to strzelają w gracza takimi tankami, które mają farmę zniszczyć, są po prostu zielone, pomarańczowe roboty, a czerwone to jest takie straszydło, które tak w zasadzie jak ma już pistolet na ziemniaki, to on wcale nie jest straszny w ogóle. Widzę, jakaś tam krowa już sobie chilluje, czeka. To jeszcze wam pokażę, co tutaj jest. Dalej. Wgrałem sobie moda Awalkiza. Awalkiz teraz znowu zaczął nagrywać Scrap Mechanika, więc tak poznałem, że zobaczyłem, że po prostu, że jak bardzo ten jego mod ułatwia rozgrywkę, to sobie go wgrałem. Dzięki niemu po prostu możemy mieć więcej komponent kitów, jest minimalnie większy drop, po prostu trochę więcej ich się wyrzuca po zabiciu robotów czy ze skrzynek, dzięki czemu no po prostu nie ma tego grindu, przez który całkowicie blokował nam rozgrywkę. Poza tym jeszcze jest kilka nowych recepturek do craftingu. Właśnie możemy sobie, taka dosyć tania recepturka na komponent kit, to ja bym jej za bardzo nie używał, bo no jest trochę cheaterska, ale coś, co jest fajne, że możemy sobie skraftować nawóz. Chociaż to chyba było, nie wiem. Ale jest tańsza recepturka kleju, która nie wymaga trzech muszli, a za to wymaga tylko jedną muszlę i chemikalia. Chemikalia też bardzo łatwy dostęp do nich. To naprawdę mieliśmy chyba tutaj dobrze wylosowany generator świata, bo dosłownie mamy tam kawałek, tam, nie wiem, kilometr w tamtą stronę niecały mamy ropę. Tu mamy chemikalia, tam już nawet tam chyba za tym, to jest stacja pakowania, to dosłownie tam jeszcze, tamten silos widać, to jest chemikalia, tam jest taki widać, taki o, taka bulwa jest, to jest nie stacja pakowania, a chemikalia tam są. No i oczywiście mamy raz, dwa i tutaj jeszcze na wyspie, co później jeszcze pokażę, 3 i 4, tam są jeszcze takie lokalizacje, gdzie nam się spawnują skrzynki, tak? Która jest godzina? Mamy 23:15, za 40 sekund powinien być raid. No, garaż to wiadomo, pozostał taki, jaki był. Tu mamy dressbota, który może nam tu zrobić parę tych jeszcze ubranek, są przygotowane, po prostu nikt nie chodził po bawełnę, żeby móc to przygotować.
W zasadzie to jest też do rozebrania na śmieci. Popatrzcie, z czego to jest zrobione. To są naprawdę nasze pierwsze kroki w tej grze były. No wtedy nikt nie wiedział, jak poprawnie w to grać. To były inne czasy. Pojazd w zasadzie ten sam, tak naprawdę. Samolot jest w miarę świeży, tak. Tu widać, na części jest rozłożone. Nie wiem, czy jest na części rozłożone. Wtedy po prostu było biednie, trzeba było tak rozbierać. To był pojazd do kopania kamienia, ewidentnie widać jakiś taki prymitywny. No i przyczepka kempingowa, z którą jeździliśmy po mapie, tak? No o, już chyba słyszę, że się zaczął rajd. Tak? O właśnie, patrzcie, przyszli i patrzcie, co oni robią. Oni wchodzą na górę i co? I nic nie mogą zrobić. Powinienem był, patrzę, jeszcze włączyć tam, czy ja stąd dosięgnę, tam jest przycisk, żeby włączyć działko. Słuchajcie, tam jest przycisk do działka z wodą, i które będzie takich nokautować trochę, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Tylko że kurde, nie mogę trafić, tam gdzieś tam był przycisk. Cholera. Dobra, w każdym razie widzicie, oni wchodzą na taką piramidę jakby tutaj złożoną z takich płaskich stopni długich. Oni po prostu na nią wchodzą i nie mogą zniszczyć nic pod sobą, bo one są tak zaprogramowane, że ta sztuczna inteligencja potrafi niszczyć tylko klocki, które są tak jakby przed nimi, co nie? Że wchodzą i to tylko to mogą niszczyć, co jest przed nimi. Ale to, co jest pod nimi, o ile to jest właśnie powiedzmy tak jak tam, że oni wchodzą i to im nie przeszkadza teoretycznie, żeby dostać się do tych upraw, to de facto wchodzą po schodach i stoją nad nimi i nie mogą z tym nic zrobić. To można robić dowolnej wielkości, tak naprawdę ważne, żeby po prostu te schody prowadziły ich nad te uprawy, tak? Tu jest, nie wiem, tam jest chyba 10 na 10 ta wielkość, albo 9 na 10, czy większa, więc tam się mieści 100 czy ileś tych, w zupełności wystarczająco dla pojedynczego gracza, żeby mieć jakiś tam rozwój. I tak przecież więcej niż te, ciężko mi powiedzieć ile tam, ale to na to się zmieści, ale tu na ten pojazd myślę, że maksymalnie 10 skrzynek i tak wejdzie. A w momencie takim teraz to tam co posadziłem tam bodajże ziemniaki, to i takich nie wożę. Tak samo chyba by było, jakbym, nie wiem, borówki, na przykład teraz mam borówek, mam full, a i tak chyba za nie kupić za bardzo nic nie mogę, nie kojarzę. Więc w zasadzie nie wiem, po co ja je sadzę tak i sprzedaję. Na pewno trzeba by ananasa posadzić i brokuła, to są też najwyższe tierem jakby warzywa i za nie można sobie kupić w końcu by można lepszą broń, ale czy ona jest mi w zasadzie potrzebna, nie wiem. Może zamiast tego lepiej byłoby się skupić na zbudowaniu jakiegoś sobie fajnego pojazdu do eksploracji mapy, bo chciałbym też zaznaczyć, że pomimo tego, że mamy na tym świecie, nie wiem, 70-80 godzin, to Kurde, ucieka mi. O, już widać, się potknął od własne nogi. Mamy 70-80 godzin, to ciągle nie odkryliśmy paru lokacji, które może nie są jakoś znaczące dla rozgrywki, ale za to mają po prostu ciekawy jakiś tam lore, tak? Jest na przykład coś, czego jeszcze nie znaleźliśmy, to jest labirynt z siana. Jest takie coś na mapie ponoć. Widziałem screeny, ale na tym świecie, pomimo tego, że lataliśmy dużo samolotem, ciągle nie znalazłem lokalizacji tego. Myślę, że jakiś fajny taki buggy terenowy albo jakiś szybki taki pojazd, który by nie bał się ewentualnego ataku jakiegoś robota, byłby całkiem przydatny. O, widzicie, teraz na przykład sobie pozbieram komponent kitów trochę. A wszyscy sobie poszli, bo po prostu mam teraz większy drop. I patrzcie, oni tu weszli, nic kompletnie nie zniszczyli. Jakbym jeszcze włączył, o, patrzcie, tutaj to działko z wodą, ono to po prostu chodzi tak sobie w takim kółku, taką spiralę robi zawężającą się, taki ruch ma dookoła w różnej jakby, o różnym promieniu. W momencie, kiedy oni po prostu podchodzą pod tą wodę, ona jest strasznie głośna, ją wyłączę. W momencie, kiedy oni podchodzą pod tą wodę, to dostają taki knockout, tak jakby <laughs> zwarcie się robiło u nich. O, tam widać jakieś stoi jeszcze, hop, krową się zajął. Oni dostają w tym momencie taki knockout i po prostu nie za bardzo mogą coś ze sobą zrobić. Jakby po prostu padają na ziemię, tak? Tutaj też widać jakiś wlazł do wody i nie coś się zgliczowo. Pewnie tam jakaś krowa pod wodą chodzi. Albo pływa. Może też na tamtą krowę chciał pójść. O i widzicie? Wypadł mi z niego komponent. Kiedyś to było dosłownie 1 na 20, teraz to jest chyba 1 na 3, 1 na 5. Takie bardziej sensowne, no bo kurde, komponent kity to jest podstawowy element do tworzenia wszystkich ważnych mechanizmów w tej grze. Jakby się chciało sobie zupgrade'ować ten pieprzony silnik rakietowy tutaj, to chyba żeby go właśnie na level 5 wbić, to trzeba 25 albo nawet 30 komponent kitów. Wyobrażacie sobie, jak to było? Zanim to było tak ten drop zwiększony, to myśmy właśnie do tego dopiero ten samolot zrobili chyba po roku grania. Nie, no nie po roku, przesadzam. Zaczęliśmy w maju 2020 roku, a samolot zrobiliśmy chyba w grudniu. Także rozumiecie, o co chodzi. Po prostu przez pierwsze te parę miesięcy naprawdę nie dało się za bardzo w tej grze zrobić nic innego, jak po prostu taki podstawowy pojazd na silniku spalinowym, który <laughs> musiał tak naprawdę przez większość czasu stać, bo żeby sobie zebrać paliwo bez grindu, takiego normalnego grania, to trzeba było po prostu latać i wszystkie te bąbelki z ropą zbierać. Tak się czasy pozmieniały. Jest dzień, to sobie pojedziemy, pokażę wam, co tu jeszcze jest innego. Ja tu przyjechałem wagonikiem czy samochodem, bo chyba samochodem tu przyjechałem, albo nawet przyszedłem pieszo, bo nie widzę wagonika. Sobie wrócimy.
Moim pseudo BMW to miało być. Nie pamiętam, o co tu chodziło. To też takie rozwiązanie pokażę, co myśmy często stosowali tam wtedy w prawie każdym pojeździe, co zbudowaliśmy, czyli skręcające się światła, żeby po prostu można było wygodniej sobie świecić na zakrętach, w sensie, że zostaje tam jedno czy dwa zostaje w pozycji na wprost, a jeszcze chociaż jedno skręca, żeby móc sobie doświetlić zakręt, bo to jest w tej grze bardzo ważne. Jak jedziemy po lesie, wyobraźcie sobie, że jedziemy po lesie i nagle nam wyskakuje czerwony robot i nie widzimy przed sobą drzew. I co mamy ze sobą zrobić? Jak mamy uciec, skoro nie widzimy dokąd? Dobrze, pojedziemy sobie kolejką, wagonikiem tym naszym. Pokażę wam, po co w ogóle ta kolejka została zrobiona w pierwszym miejscu. Ona teoretycznie tam był taki głupi plan, żeby wozić uprawy, ale no dokąd mielibyśmy wozić te uprawy? Z powrotem tutaj do bazy, przecież takie się tam bezpośrednio, jak są zapakowane te skrzynki, to wozić się je wozi do tego dziadka, tak? No i widzicie, szyna prowadzi nas na wyspę i to na tej wyspie to ja myślałem, że sobie można zrobić na przykład jakąś uprawę drzewa, tak możemy po prostu ją całą wykarczować tak naprawdę. Nawet stoi pojazd taki, który służył tak de facto tylko po prostu do poruszania się tutaj. Ja go sobie tu przewiozłem. Uwaga, nie na windzie, nie że gdzieś ja go sobie przypłynowym miałem, tylko tu był taki hak. Chyba tego nie było na filmie, to było tylko takie prototypy robiliśmy. To był hak. Ja tu zrobiłem taką pętelkę na nim i po prostu on został na tym haku przewieziony. To jest naprawdę prymitywne urządzenie, on nawet nie ma normalnych kółek. Spojrzyjcie, on ma takie koła, to są koła ze szlabanu w magazynie. One się mają dosłownie takie same parametry, jeśli chodzi o masę i jakby kolizję, gładkość, co zwykłe koła, ale różnią się tym, jak to się mówi po polsku, friction, czyli tarciem, przyczepnością, tak? Dlatego ten pojazd się trochę tak ślizga śmiesznie. No, ale on też jest szybki całkiem i ma te piły z przodu, dzięki czemu mogę sobie staranować na przykład tego robota i bodajże kolejnego komponent kita zebrać, tak? Tak, proszę bardzo. Bo nie zawsze po prostu opłaca się do nich strzelać, tak? To czasami taniej wyjdzie po prostu trochę się rozpędzić i walnąć się takim pojazdem. No i tu też mamy właśnie kolejne dwa takie punkty zainteresowania, można powiedzieć z angielskiego, czyli te budynki, magazyny, w których są skrzynki z kolejnymi interesującymi nas rzeczami. Po prostu no, mogą być, nie wiem, nowe nasiona, to akurat na tym etapie rozgrywki to już jest nieistotne. Kurde, żem się wywalił.
On tutaj i tak teraz nie podejdzie, bo tu jest piła. W tym pojeździe. One się boją pił. Kurde, nie widać ich w tym zbożu tutaj. No. Także w zasadzie na tym etapie rozgrywki to może nie są już tak potrzebne te budynki, jak mamy też moda tego na trochę mniejszy griefing. Nie musimy tak bardzo tej mapy eksplorować, żeby po prostu zdobyć te komponent kity. No ale o tyle myślę, że koncept takiej kolejki to jest naprawdę fajna sprawa. Co ciekawe, właśnie teraz zobaczyłem, że ja to zrobiłem tą kolejkę w 2020 roku, mamy rok 2023 teraz, a Walkis taką robi. Ciekawe, czy któryś z moich filmów obejrzał. Być może. No, w zasadzie to jest tyle, tak? To myślę, że może w przyszłości na jakimś streamie, jak będzie jakiś weekend wolny, na co się nas niestety na razie nie zapowiada, może na majówkę zrobimy sobie live'a, gdzie ja tutaj po prostu te zasoby, co teraz pozbierałem w ostatnim czasie, trochę metalu sobie zrobiłem, drewna lepszego, czy po prostu tych komponent kitów nazbierałem, to sobie jakiś fajny pojazd zrobimy. Proszę, zobaczcie, ile po prostu nawet tutaj rzeczy leży. Amortyzatory, piły, szyby, koła, skrzynka tutaj leży taka zapasowa, tu jakieś leżą te elementy fajne. Myślę, że to można jakoś w ciekawy sposób zaaranżować, a nawet może jakiś pojazd w końcu do zbierania tych nóg ich robotów wypadających, albo do zbierania drzewa. To jest coś, co mnie zawsze bolało, że trzeba wchodzić z tym i to zbierać, a te pojazdy, co robiłem, zazwyczaj były po prostu za ciężkie. Tamta ciężarówka, co została na wyspie, tamta z piłami, to ona była do tego przeznaczona, ale po prostu ją wywiozłem tam i w sumie nie wiem po co, bo teraz by się tutaj przydała. No, także ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taka przypominajka i zapowiedź przyszłych filmów wam się spodobała. Piszcie komentarze. Mam nadzieję, że może macie jakieś pomysły ciekawe co do tej kolejki, może jakieś pomysły na upgrade'y, może jakiś pomysł na ciekawy pojazd. Podeślijcie mi na Discordzie, wejdźcie na mojego Discorda, link będzie w opisie i podeślijcie mi, co tam myślicie, może ciekawego tutaj zajść na tym świecie. Równo 20 minut, myślę, że to jest dobry moment na zakończenie. Do usłyszenia.